Pan widział w telewizji, jakie wesołe magiki występują?
No coraz śmieszniejsze.
Wczoraj jeden wyszedł, mówi, już ruszyło, drgnęło.
Odpadło.
Tak.
Chyba jemu.
Ale najbardziej lubię tego nowego ministra, on jest od młodzieży, czy tak, zawsze elegancko ubrany, wychodzi, mówi, wyjdziemy z kryzysu, wyjdziemy.
Nie od piachu. Nogami do przodu.
Tak, no. I pan coś z tego rozumie? A to jakiś bełkot, tu wyjdziemy, tu nie możemy, tu sankcje, tu inna cholera, o co chodzi w ogóle, no.
Wszystko. Panie, to są zawodowcy.
Tak?
Oni pieniądze za to dostają.
Ale za takie pierdoły...
No. No. No coś pan, panie, sam żem brał.
Tak,
No, żem widział, żem widział.
to pan jest zbliżony do tych kół.
Graniastych.
A ta czerstwa babula z telewizji też?
Też ta, co zawsze na smyczy kalmara prowadzi.
Tak, no, kryl się skończył, prawda, 10 lat bito pianę z tym krylem, to miało być takie dobrodziejstwo. To miało zastąpić wszystkie nasze świnie, prawda?
Ojeny. No, ale się nie udało.
Nie udało.
Niektóre zostały.
Tak, ale panie Ogór, co byś pan nie powiedział, to ja na babulę dobrego słowa nie dam powiedzieć.
Ogórek. Ja też nie dam.
Nie dam powiedzieć.
Dobrego nie dam.
Jak ona zacznie przemawiać do tych matek Polek, no, człowiek jest tak wzruszony.
Ojeny. Ja to się zawsze tak wzruszę, że muszę wyjść.
Tak, on tam siedzi w tej telewizji, już tak by chciała dobrze, tak by chciała wyjść z tego kryzysu.
Oj! No choćby sama, ale żeby wyjść.
Tak. Te skarbonki poustawia, konta podaje i żebrze bez przerwy. Dajcie na to, na tamto, na rower i płacze, prawda?
Oj!
Te łzy po plecach jej lecą.
Takiego zeza mobidula.
Mówi, ludu mój ludu.
Cóżem ci uczynił?
To nie ta audycja.
To mnie się programy porymbały, panie.
Mówi, narodzie kochany, no jak długo możecie być zapatrzeni na ten stereotyp Zachodu?
Kochany, no na tę konsumpcję.
Tak, mówiąc ordynarnie na to mięso, wędlinę, no nie wstyd wam tak się ciągnąć w ogonie Europy?
No, no, babula powiedziała, my mamy złe menu.
Z Albanią? No. Cały czas ględzi.
My jesteśmy naród pasi brzuchów,
Obżartusów.
grubasów.
O, proszę bardzo. Skrzyżowanie Gandhiego z klasą robotniczą. Kawał byka.
No kawał.
Ale niech się pan nie martwi, niech pan śledzi publikatory, ma się poprawić zdecydowanie.
A ja się nie martwię. To ja słyszałem, że będzie lepiej, to mówią cały czas i piszą.
Będzie... Tak, ostatnio czytałem w Trybunie tak, że podobno teraz władza społeczeństwu zrobi na rękę.
Z nudów. No. Dosłownie.
Pan też czytał, tak powiało optymizmem.
Też żem czytał.
Tylko nie wiem, czy pan zauważył, jaki jest teraz taki nalot na ludzi, wie pan tam, szczególnie ten dziobaty w komentarzach strasznie mówi, że ludzie są wredne.
No panie, w telewizorze codziennie mówią, że naród się ostatnio wredny zrobił.
Wredne. Podobno ludzie nic nie robią, tylko cały czas chlają, prawda?
No, a władza tyra.
Władza tyra od rana pokazuje, bania, sruflec, a władza nic, tylko cały czas praca.
Władza tyra, a ludzie bania, plecy nie robią. A władza nasza mordziasta, utyrana popachy.
A ludzie bania tu, a
A ludzie baniują, nie robią, Tylko tyra w tym kraju, bo ludzie chlają zamiast robić, a władza robi zamiast chlać. I...
Co za cymbał, co za burak. Że mówię, śledzić jeszcze raz się czytać dokładnie, żeby pan by widział na przykład taki profesor Baka, Pracowity, on tu raz tu w banku pracuje, raz w ministerstwie, raz znowu w banku, prawda, to złotówkę dźwiga, prawda?
A to wielki człowiek. No on już od tego ruptury dostał, panie.
Tak, no. On nawet ma program, wie pan, żeby to dźwignąć tą złotówkę, on wymyślił tak, żeby odebrać bogatym.
Jaki? No i zabrać biednym.
Tak. No, żeby było równo i sprawiedliwie, ale wie pan, to jest przygotowanie do tej wielkiej operacji, która ma się w kraju odbyć.
To ja znam. No. A tak to ja słyszałem. No, niedługo ma być największa operacja w historii Polski.
No. Tak ma podobno operować sam Messner.
No, a znieczulać będzie Kiszczak.
Coś, tak? No, tak.
Pięknie będzie, pięknie.
No to ja nie słyszałem, wie pan. A słyszał pan, jakie ostatnio zapadły decyzje na szczeblu?
Gdzie?
Na podłodze nie zapadają, na szczeblu.
Co pan powie?
Tak, no teraz w ramach tej rekompensaty do renty, wie pan, to mają dawać martadele, wie pan. To...
A nie pieniądze?
No i że to sprawiedliwie podzieli, to będą obserwowali z kosmosu.
Co pan powie?
Tak, są na to fundusze.
Którzy?
Co którzy?
No kiełbachę będą z kosmosu oglądać.
Ty, że wiadomo, że nasi, bo tamte to szpiegowskie latają.
A to szpiegule.
Tak, a nasze to badawcze, badawki, badawki.
Badawcze, bada. A tu szpiegul, a tu bada.
A tu badawki, tak. Ach, tak patrzę na pana, to widzę, że pan niezły beton jest w ogóle.
Kto jest niezły? Kto jest kurde niezły?
Że nic nie kapuje w ogóle.
A kto kapuje?
No.
Mów pan, kto kapuje. Nie będę z nim gadał, bo się boję, panie. Kto kapuje?
Pan wie, co się na świecie rozgrywa, jakie karty rozdają, wojnę i pokój.
Gdzie? A w co grają? No patrz pan, i jakim idzie?
A tam, wie pan, jeżdżą, podpisują, coś tam piją, wie pan, no nie to, co u nas, wie pan, no ale generalnie to jednak trzeba śledzić tego Reagana, wie pan, i te...
No u nas. No ja wiem, bo to straszny człowiek.
O, straszne, jego przemówienie trzeba wszystkie tłumaczyć dosłownie, wie pan.
Tak.
Naprawdę on takie głupoty wygaduje, że to straszne rzeczy.
No w ogóle on co powie, to głupota.
Ostatnio powiedział, że w Polsce socjalizm budują ludzie garbaci. No ludzie kochani.
To są pomówienia!
No pewnie, przecież każdy wie, nawet dziecko, że w Polsce socjalizm budują ludzie prości.
No.
No tak, no przecież straszny człowiek.
Tak jest.
On tu podpisuje, a nic innego nie robi, tylko myśli, że jak tu puści te szpiegowskie, one szpiegują, co nasi badają, no.
No. A nasze bidulki to w tym czasie tylko badają, co tamci szpiegują.
Tak, no nie ma sprawiedliwości, ale na szczęście teraz idzie ta pierestrojka.
Nie ma i nie będzie. Oj, to się zgadza, poważna pierestrojka.
Tak, ta demokracja strasznie się teraz tam rozwija, prawda?
A to ja widziałem w telewizorze, panie, nawet samoloty na rynku lądują.
Tak? Tak?
A ta to słyszałem, no.
No, a pan wie, co to za jeden tam wylądował?
Nie nasz Niemiec podobno.
No, to się zgadza, to był bezrobotny z RFN-u.
Tak?
No panie, teraz w RFN-ie bezrobotni na potęgę samoloty wykupują.
Co pan mówi?
No, jak się dowiedzieli, że tamten dostał 4 lata pozwolenia na pracę.
No, proszę bardzo, no, zmienia się niesamowicie. Co się dzieje w ogóle?
Pięknie jest, pięknie.
No, zresztą, wie pan, ja zresztą mam człowieka swojego w telewizji, którego ja mu tam wierzę we wszystko.
Tak?
On mnie mu sprostuje, wie pan, dostał teraz tego Wiktora, wie pan, taki kurdupel Wiktor, wie pan, ten, on zawsze we wtorek mnie wyjaśni dokładnie, o co chodzi.
A to ten Suzuki ten.
Tak, no. Ostatnio, jak zapodał raport o stanie zakiełbasienia w PRL-u, to wyszło, że w Miedoniu były 3 laski zwyczajne, wie pan?
To mów pan. No. No patrz pan.
Ekstrema żarła, tak.
Zeżarli, ale za to w Zawichoście przybyły dwa.
Tak?
Salcesony.
No, <laughs> jest równowaga w Wędlinie, w Londynie bałagan, w Wędlinie w porządku.
Panie, w ogóle po tych badaniach to jeden docent powiedział.
No to tajemnica państwowa, także...
A tak, to nie wolno fotografować, teraz opowiemy, bo to straszna tajemnica państwowa jest. No i poczty też nie wolno fotografować.
No broń Boże, to szpiegostwo.
No, kryminał. Na każdej poczcie jest taka blacha, przekreślony aparat. Nie wolno poczty fotografować.
Tak, to jest jedyny wypadek w kraju, gdzie jest legalnie przekreślony aparat, także nie wolno.
No. A nie wolno fotografować, bo CIA nie wie, gdzie jest u nas poczta.
Tak.
No, jakby chcieli przysłać do nas Pershinga, to nie dojdzie.
Tak, no. Zginie na poczcie albo ukradną, prawda?
No, także poczty nie wolno i tego, co teraz powiemy, też nie, bo to straszna tajemnica państwowa.
Także nie wolno.
Patrz, jak cicho się zrobiło. Czekają ludzie na tajemnicę państwową. Powiemy.
Może się czegoś stąd dowiedzą. No.
Docent powiedział, że od szynki to włosy wypadają.
A od mięsa to ta skleroza.
Głupota, skleroza, a za chwilę pyta, co to ja mówiłem?
Widocznie mu się schab na mózgu odłożył.
No, on gotów niedługo powiedzieć, że od jedzenia odpadają ręce i nogi.
Mało tego, on ma najnowszą koncepcję.
Bardzo słuszną.
Ta koncepcja podobno bardzo się sprawdziła w Rumunii.
No.
Więc on uważa tak, że należy wyłączać prąd.
Tak, bo szkodliwy jest.
Ogłupia.
Podobno u nas się człowiek od prądu durny robi.
Tak, także przegryźć kabel, świeczkę zapalić.
No, to się wtedy po chałupie taka jonizacja rozchodzi. Cimnogród taki.
No ale w telewizji plansza rachunek jest prosty, prawda?
No.
Nie wolno w tym czasie jeść.
Oj, nie wolno jeść, bo jonizację diabli wezmą.
Tak, rachunek jest prosty, raczej się smarować.
Ta mazidłem.
Łojem, tawotem.
Ta tu wcierać pół godziny.
Tak, rachunek jest prosty. I tacy umazani kładziemy się krzyżem egipskim nogami w południe.
A po południu rachunek jest prosty.
Możemy nogi wyciągnąć.
Smolę, jak żeśmy się przecież umawiali? No jak? No po co tyle tych modeli? No po co taka rozrzutność? Nie możecie wymyśleć jeden wzór, a dobry? U nas powinna być modna główka mała, ramiona poszerzone,
To już jest. Ręce do kolan,
jedna kieszeń na statut,
druga na trzecie śniadanie, a tam...
rękawy obcisłe, żeby w maszynę nie wkręciło. Jednym słowem, model powinien być praktyczny.
Te modele są bardzo praktyczne.
Praktyczne powinny być w produkcji, Smolę.
Ja projektuję stroje wieczorowe, a nie kombinezony do roboty.
Aż proszę bardzo, niech będą i wieczorowe. W końcu trzecia zmiana też z czymś musi iść do pracy. A dlaczego zaraz szpilki i gołe plecy? A jak nas na przykład zaskoczy alarm i przyjdzie nagle stanąć w jednym szeregu, ramię przy ramieniu, to co wtedy?
No to łopatą zamachu nie zrobimy.
Oj, naprawdę jesteście strasznie staromodni. A myślicie, że jak alarm, to od razu z łopatą, tak?
Na z czym? Z komputerem osobistym?
A kto wie, może za kilka lat w każdym polskim domu będzie komputer.
Komputer, może najpierw papier toaletowy. Ile lat można w środku Europy gazetą dupę wycierać? Akurat ta część ciała nie musi być najlepiej poinformowana. Mimo że przez rzecznika.
Rzeczywiście posiadamy na tym odcinku pewne zaparcie, ale wszystko przecież w waszych rękach.
No, to widać.
Smolę, mam do was prośbę.
A co to dziś Wigilia?
Dlaczego?
No, dyrektor do mnie ludzkim głosem mówi.
Mam prośbę do was w tym sensie, że chcę, żebyście w tej chwili wymyślili jakiś trend taki, żeby było ciągle modne to samo. Jednakowe dla starców, dzieci, dla kobiet, mężczyzn. Rozumiecie, o co mi chodzi?
Może jaśniej, jaśnie, panie.
Na przykład, jeżeli ktoś zabłądzi w lesie w nocy, żeby mógł sobie z dwóch równych części zrobić namiot.
A z czterech kuchnię polową i stołówkę. I rynnę w rękawie.
Tak. No, brawo, już macie pomysły dobre, tak, tak. Jak właśnie coś takiego wymyślicie, to nam się zwolnią wtedy moce produkcyjne i wam będziemy mogli dać ten papier. Skoro wam tak nie odpowiada prasa krajowa.
Chcieliśmy drugą Japonię, a wyjdą drugie Chiny.
No, nie zupełnie. Ich nakrycia głowy są niepraktyczne w naszym klimacie.
A, dyrekcji chodzi o to, żeby był beret z daszkiem.
O, tak jest! I z paskiem pod brodą, żeby wiatr nie zwiał.
To już nawet wiatr wam zwiewa?
Daszek jest potrzebny po to, by patrzeć pod słońce, czy nie nadlatują. No. Teraz wiecie, o co mi chodzi, tak?
Gołębie pokoju. <laughs>
No, weźcie.
Wie dyrektor, zachodzi takie ciekawe zjawisko.
No, no.
Otóż jak zakładam sobie taką czapkę z daszkiem, to mi się wyłącza myślenie. Jak dyrektorowi.
Co?
Półkule mi się rozjeżdżają. Przechodzę na odbiór i czekam na rozkazy.
O, właśnie, tak jest, macie rację. Na rozkazy.
I takiego głupiego ryja dostaję.
Powiem wam krótko, przez tę waszą anarchię mamy teraz takie długi, że musimy wszyscy zacisnąć pasa na 2-3 lata. I szyć tanio, prosto, ekonomicznie, bardzo długie serie.
Byle nie z automatu.
No, i pospieszcie się, bo finał już blisko.
No całe szczęście. Na koniec to cię chyba upije.
Oj, uważajcie, Smoleń, uważajcie. Alkohol zabija powoli.
Mnie się tam nie spieszy.
<laughs> Już was widzę. Upijecie się jak ta.
Co wczoraj z dyrektorem była.
To jednak prawda, że chamstwo długo się trzyma, ale w końcu wyjdzie.
Proszę, dyrektor pierwszy.
Bonsoir, mesdames et messieurs, comment ça va? Monsieur Smoleń?
Oui, Pierre Cardin Smoleń.
Bardzo mi przyjemnie, Christian Dior Zaor. Chcieliśmy dziś Państwu przedstawić historię pewnej firmy krawieckiej. Firmy, która mogłaby się nazywać, a właściwie Mloda Polska, Mloda.
Moda Polska.
Ale L, jako zbyt trudne do wymówienia, po tej stronie Bugu, zatarło się z biegiem czasu i pozostała Moda.
Moda Polska.
Początki naszej firmy giną w pomroce dziejów. Kiedy to jeszcze nad drzwiami naszego sklepu widniał dwujęzyczny napis: Krawiec mużestwienny, onże madame i przeróbki.
Potem napis stał się znowu jednojęzyczny i firma zaczęła się prężnie rozwijać.
Mieliśmy filię w Wilnie i we Lwowie.
A w 20 roku nawet w Kijowie.
W sumie był to jednak niewielki zakład o bezpretensjonalnej nazwie, co nie chciała i nie mogła uczynić konkurencja, uczyniła niebawem międzynarodowa wojenna zawierucha.
Wanda. W tym czasie nad naszą firmą zawisł napis Nur für Damen. Nas tam wtedy jednak nie było. Pracowaliśmy w pobliskiej garkuchni u krawcowych.
W tym czasie prawie całe krawiectwo skupiło się w spółdzielni Las. Większość jako artystyczne krawiectwo, w skrócie AK.
Choć była również amatorska lewizna, bez skrótu.
Lata wojny minęły i Wanda znów zaroiła się od klientek. Nosiła teraz nazwę Spółdzielnia Odrodzenia imienia Wandy.
Wkrótce dodano również nazwisko Wasilewska.
Mimo tych rozpaczliwych zmian zakład nasz nie uniknął nacjonalizacji. I niebawem Wasilewska po połączeniu z Jankiem Krasickim,
Wytwórnią wody sodowej imienia Janka Krasickiego
dawniej biskupa Ignacego Krasickiego,
otrzymała nowego patrona.
Jakuba Szele.
Tak, szyliśmy wtedy głównie szele, pasy i packi na stonkę imperializmu.
Szele. Szelawi.
Modnym był wtedy kostium o wdzięcznej nazwie pastuch świniarek, składający się z takiego wora, sznura i batoga.
Główny krojczy uważał wprawdzie, że od Jakuba Szeli lepszym patronem byłby Feliks Dzierżyński, ale ubiegły nas już inne zakłady w sąsiedztwie. Fryzjer, żłobek i jatka. Czwarty zakład na ulicy nie mógł nazywać się tak samo.
Po październiku
Przyszedł listopad.
i przemianowaliśmy się na zakład samorządowy imienia Gabrieli Zapolskiej. Ty, a wiesz czemu Zapolska nie wyszła za mąż za generała Zaruskiego?
Nie.
No bo ona była dla niego Zapolska, a on dla niej nie lubiała generałów.
Za stary. Październik minął i wkrótce nastąpiło centralne losowanie patronów. Młodzież akademicka, studenci żądali Elvisa Presleya, Billa Haleya, Chubby Checkera, jednym słowem kogoś z Radia Luksemburg.
Władza poszła nam na rękę i po tajnym losowaniu przyznały za patrona Różę Luksemburg.
Nie na długo. Po marcu 68 Róża wyjechała do Luksemburga, a nas przemianowano na punkt usługowy Rzepicha.
Ale polski punkt usługowy.
Polski punkt usługowy na licencji General Motors.
Niebawem nasz kierownik odszedł ze względu na własną prośbę i zły wzrok.
Prawdę mówiąc, nigdy nie odróżniał Pepity od Rapaportu i zbyt długo lansował garnitur jednorządowy.
Nowy krojczy orzekł, że nazwa punkt usługowy brzmi zbyt skromnie jak na trzecią potęgę w produkcji zamka błyskawicznego na głowę.
Stąd ówczesne hasło „Wszystko na zamek”.
I przebranżowaliśmy się na salon krawiectwa ciężkiego Polkroj Szytex.
Nowy zaapelował do naszych marzeń. Pomarzycie? Zapytał.
Pomarzymy! Zażartowaliśmy.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Szyliśmy teraz głównie na eksport i tylko to, co nie nadawało się do wywozu, pozostawało w kraju. A mimo to z każdym wysyłanym ciuchem popadaliśmy w coraz większe długi.
Może dlatego, że do majtek wysyłanych do Angolii po dolarze za sztukę sprowadzaliśmy z pobliskiej Japonii gumkę, płacąc po $5 za naciągnięty metr.
A kiedy cena majtek na giełdzie światowej opadła całkowicie, ukazała nam się goła prawda.
Szczęściem był to gorący sierpień.
Sierpień był gorący, ale wiał wiatr od morza.
I dyktatorzy mody zalecali kask ochronny.
Wtedy to przeszliśmy ze struktury branżowej na regionalną. Ale kiedy nie zgodziliśmy się na nazwę Krawiectwo Patriotyczne Cecora, dyżurny krojczy cisnął nożyce, aż stół jęknął.
Nie bij, nie bij.
Tego było już za wiele. Większość z nas oddała naparstki. Zresztą i tak nie było już z czego szyć.
Zima zastała nas gołych i nieprzygotowanych. W modę wszedł kolor kaki.
Kaki aha, kolor. Handel położony był na łopatki. Zresztą obie łopatki ściągnięte w postawie zasadniczej. Trzecia łopatka do spraw wyznań, dynda w zwisie na pasie.
Z przodu koksownik i emeryt z pudełkiem landrynek.
Firma nasza raz jeszcze zmieniła nazwę na Pron. Przeróbki, renowacje oraz naprawy. I znów zapraszamy do salonu mody. Odwiedził raz nasz salon mód.
Gość przyodziany Włach.
Poznałeś go? On trochę schudł.
To był na wróble strach.
Choć nie miał odpowiednich kwot.
I cienki był jak żerdź.
Kolekcję modną na ten rok ten strach zapragnął mieć. I tutaj przyszła nam z pomocą moda na biedę.
Moda na biedę.
Zazdrości Londyn.
Zazdrości Wiedeń.
Ubrać się modnie już nie jest trudno,
bo można biedy rozdać porówno.
Moda na biedę, dziś modna bieda.
Stracha na wróble, prezent i scheda.
Moda na biedę nie chowa głowy.
Widać, lansuje ją ktoś wpływowy.
Minęła pora Christiana Diora, Christiana Diora, minęła pora, a Nina Ricci z rozpaczy krzyczy, z rozpaczy krzyczy, ryczy. Moda na biedę,
Moda na biedę,
zazdrości Paryż,
zazdrości Eden.
Nareszcie wszyscy szczęśliwi, zgodni,
Z łatą na dupie.
No,
No ale modni.
Moda na biedę, inne przesłania.
Z całego świata płyną pytania.
Czy to wasz pomysł, kochani, ta modna nędza?
Może to import albo licencja.
Minęła
Pora Krystiana Diora, Krystiana Diora, minęła pora, a Nina Ricci z rozpaczy krzyczy, z rozpaczy krzyczy, ryczy.
Moda na biedę kroczy radośnie.
A tu jej obok konkurent rośnie.
Patrzcie, kto idzie.
Zaklaszczcie państwo,
To maszeruje moda na chamstwo, a obok moda na brudne kible.
Do nowej mody kanony sztywne.
W tych brudnych kiblach
chyba już wiecie, my mamy pierwsze
miejsce na świecie.
Po tych, co wiecie. Minęła pora Krystiana Diora, Krystiana Diora, minęła pora, a Nina Ricci z rozpaczy krzyczy, z rozpaczy krzyczy, ryczy.
Minęła pora Krystiana Diora,
Krystiana Diora,
minęła pora, a Nina Ricci z rozpaczy krzyczy, z rozpaczy krzyczy, ryczy.